Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ksiądz Waldemar Szlachetka, proboszcz parafii Najświętszego Zbawiciela w Poznaniu. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Nie wiem, czy to widać, raczej nie, ale stoję w takim swoistym rozkroku. Dlaczego? A to właśnie dlatego, że z jednej strony bardzo się wszyscy cieszymy tym, chociażby, że limity udziału w kulcie religijnym w świątyniach zostały zdjęte. I to jest, myślę, bardzo dobra wiadomość, wielka radość. Z drugiej strony zdjęcie dyspensy i jednak pewne wyjątki. A z trzeciej strony także i ta sytuacja, że gdzieś tam są jeszcze osoby, które przeżywają lęk i boją się tego zarażenia. Kochani, w archidiecezji poznańskiej jest zdjęta dyspensa od najbliższej niedzieli. Wśród tych wyjątków jest też i taki, który mówi, że z tej dyspensy nadal mogą korzystać osoby, które boją się, o właśnie, czego się boją, czego się lękają. Czy lękają się wejścia do kościoła, czy lękają się tej sytuacji, która ciągle jest obecna i dlatego też cały czas siedzą w domu i nigdzie nie wychodzą. To są pytania, na które chyba trzeba nam odpowiedzieć sobie także w sposób jednoznaczny, bo jeśli mimo wszystko jestem w sklepie, by zrobić podstawowe zakupy, jestem w piekarni, by kupić chleb, jestem w sklepie chemicznym, by kupić mydło, szampon i tak dalej, i tak dalej, i w wielu innych przestrzeniach, ale do świątyni nie wchodzę, bo boję się zarażenia, to myślę, że trzeba to bardzo mocno oddać Panu Jezusowi i prosić Go o to, by ten lęk zabrał, by w tym lęku nie pozostać za długo, by się też nie przyzwyczaić, kochani. Skoro limity są zdjęte, to tych wszystkich, którzy już czekali na ten moment, serdecznie pozdrawiam i cieszę się, że jesteśmy razem. Cieszę się, że możemy wspólnie celebrować liturgię, że możemy świętować, bo każda liturgia to tak naprawdę święto bycia razem, wspólnoty Kościoła. Pozdrawiam także tych wszystkich, którzy gdzieś tam jeszcze są z boku. Może, nie wiem, ktoś będzie mnie słuchał, a właśnie przeżywa te trudne chwile. Chciałbym pozdrowić Was gorąco i powiedzieć: Jezus jest Waszą siłą. Jemu zaufajcie, Jemu zawierzcie, Jemu oddajcie swoje życie. Siłą życia chrześcijańskiego Jest nie lęk, a wiara w Chrystusa zmartwychwstałego i to musi nas trzymać. Kochani, ja gorąco Was zapraszam, i parafian, i gości, i wszystkich, którzy to oglądają, byśmy we wspólnotach Kościoła, w których żyjemy, zaczęli wspólnie Bogu dziękować za to, że udało nam się przeżyć i przejść ten trudny okres. Te obostrzenia zostają zniwelowane, że możemy być razem już, mimo że wirus cały czas jest. My musimy, i to chyba także musimy mocno usłyszeć, my musimy nauczyć się także w tej rzeczywistości żyć. My musimy jak gdyby odkrywać także sens życia w Kościele, w tych czasach. Można by powiedzieć w nowych czasach, bo to jest także nowa rzeczywistość, z którą przychodzi nam się zmagać. Dlatego też ja zapraszam tych wszystkich, którzy to słuchają, do tego, byśmy wspólnie modlili się, dziękowali Bogu za to, co się udało zrobić. Także byśmy wstawiali się za tymi, którzy w jakiś sposób zostali dotknięci pandemią, którzy doświadczyli jej negatywnych skutków. Byśmy oddali te wszystkie lęki tych osób, które doświadczają właśnie tego trudu, niepokoju, lęku. Byśmy na nowo tworzyli wspólnotę. Kochani, Kościół istnieje dzięki mocy Chrystusa, ale urzeczywistnia się w relacjach między ludźmi. Wzmacniajmy wspólnoty. Przede wszystkim wzmacniajmy wspólnoty parafialne, zgromadzone wokół eucharystycznego stołu. To niech będzie pierwsze i podstawowe. A dalej szukajmy różnych sposobów także umacniania tych więzów wspólnotowych. Nie wiem, może na jakiejś wspólnej katechezie, medytacji. Niech Bóg umacnia nasze wspólnoty. Niech Bóg umacnia każdego z nas. W ciele Chrystusa tworzymy jedno, chociaż tak wielu nas jest. Ty, jako wierzący, jesteś potrzebny, by tworzyć to ciało Chrystusa. Ja Ciebie potrzebuję, Ty mnie. Wspieramy się wymianą myśli, wymianą poglądów, a przede wszystkim wspieramy się wspólnotową modlitwą. I niech to nas dziś w sposób szczególny jednoczy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.